Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają turbulatory w kotle Blaze Harmony Praktik. W moim przypadku jest to model Praktik, dwadzieścia pięć kilowatów mocy. Dlaczego to rozebrałem? No bo byłem zmuszony, ale najpierw do rzeczy, bo jak ktoś nie jest w temacie, co to jest, skąd to wyciągnąłem. W kotle Blaze Harmony, nie wiem czy we wszystkich modelach, ale pewnie tak, z tyłu są wymienniki ciepła i w tych otworach były właśnie takie czyszczaki, żeby to ułatwić temat i nie czyścić tego ręcznie, nie brudzić się. A tutaj jest dalej wylot spalin tego, tu gdzie świecę lampką. W teorii miało być to bezobsługowe, bo po tych otworach okrągłych, jak widzicie, są takie czyszczaki, tak jak podkładki. I to dosyć szczelnie przylega do tych otworów. No i ruch posuwisto-zwrotny jest wykonywany taką dźwignią. A do tej dźwigni zaczepione właśnie są te oto czyszczaki. No i faktycznie się to w jakiś sensie sprawdza, ale nie jest bezobsługowe. Im więcej elementów, tym większa szansa, że coś wymaga obsługi i będzie bardziej awaryjne. I w tym wypadku też tak było. Mija mi dwa lata palenia w tym kotle. No różnymi rzeczami paliłem, no ale raczej drewnianymi. No i zauważyłem, że temperatura spalin y, nie jest zbyt wysoka. Z biegiem czasu oczywiście się to działo. Y, nie osiągałem stu pięćdziesięciu stopni, stu czterdziestu, tylko takie sto trzydzieści, tak się paliło anemicznie, długo się rozpalało. I dodatkowy objaw y, to klapki powietrza. Jak się pali, jest wy-, piec wyczyszczony, to one są tak mocno wychylone, jest, jest dobry ciąg, jest dobry cug. A jak y, jest pełny kocioł czy pusty, nie ma znaczenia. Zawsze one dosyć mocno falują. No i faktycznie ta temperatura spalin zwróciła moją uwagę. No i wyczyściłem kocioł, raz, drugi. Niespecjalnie widziałem jakieś przeszkody, filar czysty. Yy, więc dzisiaj zajrzałem do tych turbulatorów i tak wygląda oto ten zestaw. Zaraz Wam pokażę bliżej. To tak w kotle było, tak jak teraz widzicie. W ten sposób to wyjąłem. Przychodzi jeszcze taki element i zaślepka. Jak ktoś oglądał film z budowy kotła, to, to zaślepkę to wyciągałem nieraz. I ta zaślepka przychodzi tutaj. I jak tą zaślepkę zdejmiemy, to łatwo zweryfikować stan tych turbulatorów. Yy, czy tam się coś dzieje poważnego, czy nie. Chociaż tak jak u mnie z wierzchu nie, niekoniecznie to było widać. Turbulatory są przyczepione do takiej blachy. Najpierw Wam omówię, jak to zdjąłem, bo później zapomnę.
Ta blaszka jest wsunięta po prostu tutaj w otwór i to się tak wsuwa w ten sposób. I tu jest jeden zaczep, tu jest drugi zaczep. A wiadomo, jak dźwignia się rusza, to podnosi i opuszcza te turbulatory. Nie jest to skomplikowane, nie wymaga żadnej siły. Śrubokrętem sobie tylko pomogłem i to ściągnąłem. A znowuż te haki wchodzą w te turbulatory, są to takie dziury i tak jak widzicie. O, wszystko było tylko tak nałożone, bez żadnych dodatkowych mocowań. No i to tak sobie chodzi góra-dół razem z tymi turbulatorami. No i teraz do rzeczy pokażę Wam stan tych turbulatorów. Dlaczego mówię, że to takie jest fajne, bezobsługowe. No dwa lata nic nie robiłem. Fakt faktem. Ale widzicie, jak to wszystko pozachodziło. I po prostu ten płomień, fajnie, bo on tu sobie zawirowuje. Więcej tego ciepła oddaje na kocioł. No i to jest fajne. Tylko że zawsze ten wentylator pociągnie tego popiołu. Gdzieś coś spadnie, raz, drugi, no i się osadza. Nie jest to twarde. Takie są malutkie spieki. Nie wiem dlaczego, ale po jednej stronie kotła bardziej. Bo to tak jak wyciągałem, tak jest. Czyli ten prawy jest bardziej trochę zanieczyszczony. A te to już bym powiedział, że tak słabo, no ale mimo wszystko yy, trochę yy, przesuwały się bez żadnego problemu dźwignią, bo codziennie przed paleniem zawsze czyściłem to. Nigdy mi się to nie zaklinowało, aczkolwiek widać, że w środku ten nagar jest i, i tego przepływu nie było za bardzo dużego. No teraz muszę to szczotką drucianą chyba najlepiej wziąć, poczyścić, no i wsadzić od nowa. No i będzie się znowu palić. Aczkolwiek, jak mówię, no miałem się nie brudzić, a się ubrudziłem. Im więcej elementów, tym gorzej, bo zawsze coś może wysiąść. Człowiek się zastanawia, co w czym, co z czym i, i, i dlaczego. Zębiec, stary zębiec był bezobsługowy względem tych kotłów, no, a te są fajne, fajnie się w tym pali, nadal jestem zadowolony. No ale tak jak widzicie, a do zainteresowanych, no to tak się to rozbiera. Jeszcze pokażę Wam, jak wyglądają wyczyszczone, wsadzę i rozpalam. No i udało mi się to wyczyścić. Nawet nie było problemu. Taka fajna, elegancka szczotka. Wystarczyła, ona jest dosyć miękka, więc to już świadczy o tym, że ładnie to schodziło. Widzicie przekrój popiołu, gdzie najwięcej zanieczyszczeń i jakie one były. Czyli dół, jak czyściłem, to jest taki typowy popiołek jak, jak z tego, jak z popielnika. Jest bardzo fajny, bardzo łatwo schodził. To był tylko nalot. A im wyżej, tym były twardsze te frakcje i, no i tworzyły się takie spieki. Wydaje mi się, że to jest związane z tym, że jak wentylator wyciąga spaliny, no to na dole są najmniej zawirowane, najmniej spowolnione. Ładnie ciągnie, elegancko. I im wyżej, tym później ten płomień uderza w tą zaślepkę i być może wytwarza się taka minimalna cofka, zanim pójdzie w filar, bo ta blaszka jest, jeszcze Wam pokażę tutaj, co nie? I ten płomień troszeczkę się odbija od tej blachy, żeby trafić w filar po prostu. Poziomy otwór. Gdyby ten otwór był troszeczkę po skosie do góry, to może by takiego efektu nie było. Tak myślę, że to od tego, bo najbardziej zanieczyszczone były te dwa pierścienie u góry. Dwa, może trzy, zresztą widzicie po kolorze, kolorze tej blachy, co czyściłem, że jest taka ciemna. Widać, że tutaj tych zanieczyszczeń było sporo. Nie wiem, co to za materiał, ale na pewno nie jest to nierdzewka. Z tego powodu, że doły mają nalot rdzawy. O nie, jest tam jakaś rdza, może na nagraniu tego bardzo nie widać. Ale to nie jest groźne. Czuć, blacha jest gładka po prostu. A wiadomo, że jakaś wilgoć zawsze w tym drewnie jest. A im wyżej, no to jest po prostu ładna czarna stal. Nic się z tym nie dzieje. Tak samo z tą blachę wyczyściłem, no to, no to zobaczcie, jak się fajnie świeci. Także jeżeli jakość elementów jest ok. A najwięcej nagaru, jeszcze wrócę do tych turbulatorów, zbiera się w miejscach spawu tutaj. Bo każdy ten pierścień jest przyłapany, cyknięty na bokach i tutaj właśnie ten, te spaliny gdzieś muszą się bardziej tak zawirowywać, odbijać i tutaj najpierw ten nagar powstawał, największe spieki tu były, a później no to to kółko dalej obrastało właśnie od tych spawów. A tak jak widzicie, no, turbulatory, no to faktycznie te spaliny zawirowywują te podkładki i one faktycznie mają utrudnioną drogę. No to siłą rzeczy myślę, że czym by, jakim tym drewnem nie palił, czy sosnowym, czy liściastym, no to zawsze gdzieś to po jakimś czasie zajdzie, także polecam zajrzeć. Problemu z tym nie ma za bardzo. Jeszcze wsadzę to i powiem Wam, czy był jakiś problem ze wsadzeniem. Ale myślę, że raczej nie będzie to problemu. Czyściło się, tak jak mówię, bez problemu. A spieki niektóre, no to były twarde. Śrubokrętem nawet musiałem sobie pomóc w kilku miejscach, bo nie chciały się odkleić. Jeszcze ciekawi mnie jakość tych elementów, bo są spore przewężenia w tych miejscach. I po prostu ciekawi mnie od temperatury po, po wielu latach, czy to gdzieś nie będzie chciało pękać. Bo jednak te przewężenia są spore, no to, to temperatury może nie są duże, no ale mimo wszystko po jakimś czasie wydaje mi się, że, że różnie może z tym być, no ale bądźmy optymistami w nowym roku. Już udało mi się zmontować wszystko. Nie było tak łatwo, jak mi się wydawało. I jak widzicie, Chodzi chyba tak, jak chodziło. Od góry nadal nie widać za bardzo, czy to czyste, czy brudne, no ale wyczyściłem, więc wiecie, jak to wygląda. Taka mała uwaga, jakby ktoś z Was kiedyś to składał, to nie jest to takie łatwe z tego względu, że ta blacha, ta blacha z wierzchu, która trzyma te wszystkie turbulatory razem, spina je, musi jednocześnie wszystkie te haczyki wejść w każdy jeden turbulator, czyli muszą być ustawione na takiej samej wysokości i jednocześnie musi się wsunąć na te wychwyty tej dźwigni. O, właśnie tej dźwigni. Yy, jak sobie poradziłem? Ano poradziłem sobie tak, że wyjąłem sobie ten klin, przy okazji popiół wyciągnąłem i widzicie tam te turbulatory na dole, poruszę dźwignię, to będzie widać. Wystarczy je podstawić na taką wysokość kilku centymetrów, żeby wystawała góra, a nie tak jak teraz, kiedy to, kiedy one są tak głęboko. Jak wpadną za głęboko, no to jest to awykonalne. I to jest taka, taka jedynie trudność przy wsadzaniu tego, ale myślę, że następnym razem będę mądrzejszy. I jeszcze tak e, słowem jednym na koniec powiem, bo tam chyba jedna osoba albo dwie ciągle się pytają, czy da się palić oponami w tym kotle. No jak widzicie, ze względu na budowę tych, tych turbulatorów, no to nie bardzo, bo to będzie zachodzić i to tak pół żartem, pół serio oczywiście, ale no pasowałoby te turbulatory wyjąć całkiem, żeby te spaliny miały wylot, no to jak ktoś bardzo ma <laughs> ochotę testować, no to wtedy może spróbować. Myślę, że pomogłem co niektórym, co, co mieli z tym problem. Na razie, do następnego.